Witajcie, z tej strony Kazumi. W tym odcinku pokażę Wam, jakie nowości czekają nas w 2022 roku. Zanim przejdziemy do materiału, chciałabym Wam szybciutko przekazać, że pewna część osób jeszcze mnie nie subskrybuje i fajnie by było, jakbyście zostawili tą subskrypcję. Was to nic nie kosztuje, a dla mnie będzie ogromną motywacją do nagrywania kolejnych materiałów. Najpierw zacznijmy od wyglądu naszych postaci, ponieważ SSO postanowiło w 2022 roku odnowić wygląd naszych postaci, jak i jeźdźców mroku. Już ponad miesiąc temu mieliśmy okazję zobaczyć odnowioną Sabin, która właśnie należy do jeźdźców mroku. Tutaj macie, jak będą wyglądać postacie jeźdźców mroku oraz oczywiście ich wierzchowców. W opisie umieszczam Wam linka, gdzie znajdziecie artykuł, w którym jest opisane wszystko na temat odnowionych postaci. Powiem Wam, że nowy wygląd jeźdźców mroku naprawdę robi wrażenie i widać, że SSO naprawdę stara się nad ulepszeniem po prostu grafiki. Jednakże SSO nie spieszy się z tym, żeby postacie zostały dodane tak szybko do historii gry, gdyż są praktycznie na ukończeniu. Nie chcą się spieszyć po prostu z realizacją, by mieć pewność, że staną się dla nas znaczącym doświadczeniem. Oczywiście nie mogę zapomnieć pokazać Wam przykładowe charakteryzacje naszych postaci. Wyglądają naprawdę też bardzo ciekawie i widać, że SSO również stara się nad tym, by pokazać tą różnorodność graczy. Więc jeśli mniej więcej tak nasze postacie będą wyglądać, to ja jestem za. <laughs> Aktualizacja naszych postaci dla SSO jest naprawdę bardzo dużym projektem, nad którym ciężko pracują i starają się nad każdym szczegółem. Ale to nie wszystko, ponieważ chcę Wam jeszcze pokazać nowe konie, które pojawią się w 2022 roku. Są to odnowione konie Appaloosa, a jeden z nich będzie znajdował się prawdopodobnie w aplikacji Star Stable Horses i powiem Wam, że ten jest moim faworytem. Pierwszy raz, gdy zobaczyłam je na spoilerze, od razu skojarzyły mi się z grą Red Dead Redemption. Powiem Wam, że konie same w sobie nie wyglądają jakoś źle, ale mam nadzieję, że SSO da im małą poprawkę, ponieważ tutaj na przykład widać grzywę, która jest po prostu kwadratowa i akurat to nie wygląda zbyt dobrze. A skoro mamy nowe konie, to również mamy nowe ogłowia i są to przepiękne halterki, ale jak to SSO musi być ten jeden minus, czyli oczywiście wodze. Moim zdaniem i nie tylko moim, SSO powinno już dawno zmienić te wodze, które są kwadratowe i wyglądają brzydko w porównaniu do samego ogłowia. Koszt nowych koni będzie wynosił 900 Starcoins, No i oczywiście miejsce kupna tych koni. W ostatniej aktualizacji właśnie te konie, które były zawsze na farmie Steve'a, zostały przeniesione na wyspę Padok, a w miejsce właśnie ich staną po prostu te nowe konie Appaloosa. Także w tym odcinku to byłoby już w sumie na tyle. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, jak podobają Wam się nowości na 2022 rok. Nie zapomnijcie o łapeczce w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, oraz dzwoneczku, żeby być na bieżąco z moimi wszystkimi materiałami. Także ja się z wami żegnam i trzymajcie się do następnego.